Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KapitanSmaler. Witam was dzisiaj w Counter Strike Global Offensive. Zagramy sobie dzisiaj w jakiś tryb. A może w B C rozbrojenie, dawno nie było. W sumie to w ogóle nie było na moim kanale, ale dawno w to nie grałem, więc zagrajmy. Czekamy, aż nam kogoś znajdzie. Aha, chciałem was jeszcze przeprosić za to, że nie było filmików w przeciągu ostatnich dni, ale miałem problemy ze sprzętem, ale już mam wszystko sprawne, więc filmiki będą się uja- pokazywać. Czekamy, o, jest D A S dwa. Już zobaczymy. Myślę, że gramy w C T. C T albo w T T? W T T, w T T. W T T, o. Dobra, nawet jest ich mniej. Przegrywamy dwa zero.
Dwa przeciwnika. K H B.
Jakieś ruski. <laughs>
Czyścić teren, czyścić.
No ile się gra? No nie, trzynaście rund pozostało. Nie, nie wiem. Dwie, minu- dwie minuty chyba do końca rundy, a zostało trzynaście rund.
Sandały, ty masz złotą skrzynkę.
Ale go to złapałem dobrze.
Запад два.
Żółtą?
Osłaniać, osłaniać.
Czekajcie, przyciszę to trochę,
База,
Co mówiłeś?
bo
база Т Т.
Żółtą, tak, tak.
To wystaw ją sobie na rynek, ona ci pójdzie gdzieś tak za
Длина, длина, длина. Двое, двое, двое.
Aj.
pięćdziesiąt centów i sobie pokupuj tych tanich skinów, bo właśnie po dziewięć i tak dalej, to będziesz miał sporo i za jedną skrzynkę ci się to opłaci.
Właśnie, właśnie tak myślałem, żeby coś takiego zrobić. Bo chciałem to ze StatTrakami, ale ze StatTrakami są trochę droższe.
prowadzę jakąś rozmowę.
No dużo droższe akurat.
Sorry, chłopaki.
Znaczy nie wszystkie, bo na przykład znalazłem taki, tam jakieś auga za na przykład dziewięć eurocentów, co nie?
Może się daje to dupy.
Ze StatTrakiem
Sorry, chłopaki.
Wiedział kto awkę gdzie?
oczywiście.
Ja mam ławkę.
Dobra, więc gramy. trzy K mamy. To już mamy, dobra. Więc A K, granaty.
No poczekaj Wern chwilę, patrzyłem, właśnie odpaliłem.
Odpaliłeś właśnie?
I zaczynamy.
То какая басня спалилась, ты чё?
Dobra, zmieniamy pozycję.
Dawaj pakę kładź, któryś. Nikt ma paki, oczywiście.
Jaka, jaki headshot? Pięknie. Największa liczba zabójstw. Pięknie.
Chcesz kupić?
To mamy granat.
Mam A W P na sprzedaż. Boom, oczywiście, za coś.
Че ты сказал?
Jakie przetestowane w boju?
E, lekko używane.
Za
No, no nie wiem, pięć euro kosztuje.
trzy skrzynki.
No, na pewno, jedna od razu.
Ale oczywiście czarne skrzynki, tak?
A nie, no za dobre są, weź.
No no.
W ogóle bez skrzynek ci dam. Ja nie chcę skrzynek. Dobrego.
Wow, ale wyszliśmy mu. Sandały Jezusa. <laughs>
Dwa H P.
Wern, szukamy Werna. Wern, o jest. Pięknie.
Mam cię.
Sandały Jezusa dobrze nawet gra.
Dzięki za A W P.
Nie ma za co.
I tak nic nie ugra.
Dobra, spokojnie.
Добре, спокойно.
Ale on,
Dobrze, zaraz kupię nowe, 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 zobaczymy.
ale on jest wyczuty.
Czekajcie, sprawdzę sobie coś.
Nie, pokój, nie.
Co on szczęścia szuka?
Da się jakoś przyciszyć.
I don't understand you, bitch.
Yy, włącz głos w tej grze, naciśnij, aby mówić.
Бичара.
Dobra, naciśnij, okej. Dobra, nie wiem, nie wyłączam ich, trudno.
English, please, English.
No, no!
Why?
Fuck yourself!
Why you so stupid?
Uh, because
Dwóch na jednego.
<laughs> Because?
uh, my mother don't
Chyba ty.
pięć H P.
uh, touch me how to play service, so I'm so stupid.
Okay.
Aha, nasz, jeden ma pięć, drugi ma dwa.
I forgive you.
No.
Shadow <laughs>
O, ten też ma pięć. Czy odważy się?
But you give me A W P boom.
Czy odważy się wejść?
every day, every night.
Sprzedam A W P.
Obydwoje kampią. Wszyscy mają A W P, nie? Wszyscy?
Or Star Trek.
Tak, wszyscy.
Co za gościu te. Weźcie go, coś z nim zróbcie.
Wszyscy kampią.
Dupaki, nie?
No to dawajcie, nie wiem, głosowaj może na niego.
No może sejwuje sobie chłopak, ty.
Jakieś cele mapę.
I wygraliśmy. trzy dwa jest w ogólnej klasyfikacji.
Sejwuje może. Gdzie mi grałeś?
dziesięć rund do koń-, dziesięć rund do końca.
Po co wotujesz cymbalek tak mnie odbił, nie rozumiesz? Kurwa, tak to zachowałem, kurwa, debilowany. Kurwa, tu mam.
Sprzedam sandały Jezusa.
Co?
Ciebie wali.
Sprzedam sandały Jezusa.
Ej, Elvisa. Gitarę.
O, jest tam ktoś.
Sprzedam e, gacie Pameli Anderson.
O, to ja ci dam sandały Jezusa.
O, kupię. Za, za W P boom. Za W P boom.
Długa, długa.
Ale dostał.
Spokojnie. Kto ma pakę?
Jeszcze jeden długa, chyba awka.
Uuu.
Chyba ty.
O, ale śmieć na środku.
O Boże.
Po co tego smoka rzuciłeś?
Ma ktoś w ogóle u nas pakę? Nie. Gdzie leży
Ej,
Bo w długie wcześniej.
paka?
stary, sprzedam samochód.
Gdzie leży paka? Biegniemy po pakę. Tutaj jest. Leży sobie paka. Leży paka. I czy ktoś ją weźmie? Uuu, przegraliśmy rundę.
Ej, wiesz co, Rambo, pozdrawiam,
cztery dwa.
Nie.
jak strzelasz z awki do gościa z bliska.
No to zrobić,
Ej.
Jeszcze w ruchu.
zanim bym przybliżył, bym nie zabił.
Zmienimy sobie. A, na awkę nas nie stać.
Ej, wiesz co, Rambo?
Kupimy skauta.
No bym skrzywdził, jakbym nie, nie próbował. A teraz mi wychodzi tak to.
Nie twoja sprawa, Bambo.
Czego?
Ja już tam bieg.
Nie twoja sprawa, Bambo.
Mówię od razu, że nie umiem grać snajperem.
No co tam chcesz?
Nie twoja sprawa, Bambo, mówię ci.
Sandały Jezusa kupuj za pięć złotych, musisz to ogarnąć. A ja wiem, ja pogadam z Wojciechem Cyrowskim, może on kupi sandały Jezusa. Ej, gdzie ta paczka? Ej, na respie coś jest.
Dobra, uciekamy stąd.
Ty jesteś na respie.
Fuck! <laughs> Mówiłem, że jestem kiepskim snajperem, to... Ale nie dużo mu zostało H P.
Haha, heszki, weź, naucz się strzelać albo wyjść.
Uuu. Na razie przegrywamy.
Ale jeden.
Juniorek ma fajnego skina do tego skauta.
U.
No.
Jeden na
On jest na
Dałem gitarę.
czterech.
gali. No, właśnie.
O. pięć dwa. Do końca osiem rund. Nie poddajemy się.
Dałem gitarę, dałem samochód. Dałem do japy. No widziałem, no ale, no ale to nie mam kasy i tak na razie, co nie?
Dwie skrzynki. Masz. Sprzedaż.
Pilnujemy tu. Ja nie mogłem się trafić. siedemdziesiąt siedem H P. Oj. Dobra, cofamy stąd. <laughs> Uuu, dwóch tam było.
Zobacz, stoją na w trupie i wpuszczają kurwa na środek.
Krzeniowy.
To są kurwa oszołomy te.
Co ty chciałeś na F F A? No co ty na F F A chciałeś, żeby oni biegali, grali jakoś taktycznie?
Uuu, ale. I znowu przegrana.
Najlepiej to się na turniejach gra, chłopaki.
Nawet nie wiesz, nawet nigdy nie grałeś.
Ja ci powiem, fajnie się gra na lanach. To Royal Zone, turnieje.
Jak się teama, jak się teama znajdzie dobrego.
Nigdy nie graliście granaty.
Dobra, lecimy.
To co?
Mówię, że nigdy nie graliście granaty.
dwa, jeden, cztery, słaby start.
A najfajniej się lany organizuje, hehe.
Ja grałem operację, tam jest zarąbiście, ale nieraz dzieci są.
Co grałeś?
No na operacjach. Tam awka jest.
Wow, ale mnie zeskanował ładnie.
<laughs> Trząsł się.
Mówiłem, że tam awka jest, to mnie nikt nie słucha.
Cicho.
O, jaki farciarz, no. Nie wierzę. Uuu, kiepsko. Ale bania.
dwa, jeden, pięć, słabo. Mówię wam, że dawno nie grałem ogólnie w ogóle, bo miałem ten problem.
Super.
Ale sobie pomyślałem, nagram coś dla was, no. Chociaż nawet będzie lipna gra.
No leć z tą paką.
Podłóż bombę i spierdalaj!
Kapitan Bomba!
Dzięki, chłop.
<laughs> Co to było? Nie ma tak, Kapitan Bomba. O, pięknie, runda nasza.
Dawaj jeszcze raz, kapitan Bomba.
Plan jest taki, na trzy cztery wyskakujemy i napierdalamy z karabinów, ile fabryka dała. Są jakieś pytania?
<laughs>
Napierdalamy!
Fajnie mieć dwóch kapitanów w zespole.
Awka, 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 to jest uwaga.
Kurwa! Napierdalać bez rozkazu!
Kapitan Bomba nawet zabije.
Pożycz ktoś H P. Fajne, fajne, nie? Fajne.
Uuu, po co ja tam wchodzę? No nie wiem.
Dobrze, gaś to.
Na A są.
Nie wiem po prostu. Nie idzie mi dzisiaj w ogóle. Ładnie.
Ale...
Pierwszy, drugi, pięknie. Uuu, brakło. Czy będzie rozbrajał? No, rozbroił. Serio? O, nie starczy nam na nic. Pierwszy. Aj, myślałem, że zabiję go. cztery H P, niedobrze. Muszę się teraz pilnować.
Patrz mi dolny.
Daj mi radę, daj mi
Paka. Gdzie
Uuu, sorry.
radę, daj mi radę, daj mi radę.
ty tam biegasz? Chodź stamtąd.
Gdzie mam iść?
A, skąd mnie zabił?
Teraz ja będę miał.
Głupie flesze.
Stąd?
Przez pakę to przegrałem teraz.
Przepraszam. <laughs> Jak on mnie stamtąd mógł wyczaić?
Dwóch jest na środku, tu mają.
Ale miałem mało H P.
Już da.
Ile rund do końca?
Dobra, ostatni.
Pięć. Dobrze, następna runda. Nasza siedem cztery. Cztery rundy do końca. To musimy wygrać wszystkie, żeby to wygrać. Więc musimy się postarać.
Sandał coś ci się gotuje.
Chodźcie, tak na pytanie.
Dobrze, ziom.
Ale sprałem znowu.
Woda mi się w głowie przelewała.
Kupię A W P laminat pomarańcz.
Nie ma takiego śmieciu.
No jak nie ma, frajerze?
Bo ty masz jakieś schizy. A ten cały czas kampi juniorek.
No, zamknij ryj.
Nie kamp na resztę cały czas.
Serio? Zabił nas dwóch.
Co, ja na respie, ja w ogóle na respie nie stoję.
Nie wierzę, no.
Nie wiem.
Nie wiem, czy to wrzucę, ale nie, raczej wrzucę. Trudno, mam staty trzy jeden osiem.
Podłóż bombę i spierdalaj!
<laughs>
Gdzie stawiasz bombę? Dobrze, można tak. No i ja taki laminat szukam.
Pięknie.
Kampimy, nie? Kampimy.
Kapitan Bomba jest.
Jeszcze ich zje.
Kolejna runda nasza, ładnie. siedem pięć. Mamy szansę to wygrać jeszcze. Nie, muszę grać bezpiecznie, bo wrzucam się we wszystkich.
Patrzcie do mi.
E, na B poszło trzech chyba.
No.
Ej, chodź ktoś po pakę.
Dobra, tu trzysta.
Ej, paki, chodź paka tutaj!
Skąd? Skąd on się tam wziął?
Aha, sorry.
Skąd on się tam wziął? Ale mam słabe staty. Po prostu nie wierzę. Musimy to wygrać. Kto ma pakę? Nikt nie ma paki. Szukamy paki. O nie.
Oj, dla mnie skin. O, proszę.
Przegraliśmy.
Kurwa, w całym statku, gdzie nie pójdę, zapierdala kutasem.
Ale.
A najbardziej przy twoim pokoju.
Dobra. <laughs>
Sebek, idź się wreszcie wykąpać. To rozkaz.
Dobra, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie po więcej. Więc teraz żegna się z wami KapitanSmaler, trzymajcie się, na razie, cześć.